Spotykamy się przy okazji filmu Brat. Powiedziała Pani, że to jest jedna z najważniejszych Pani ról. Dlaczego?
Nie wiem, wydaje mi się, że głęboko dotyka, nie wiem, mnie w ogóle jako osoby, tak mi się wydaje. Jakby bardzo mi jest bliskie takie postrzeganie też, wydaje mi się, Maćka, to znaczy po pierwsze traktowanie dzieci jako po prostu ludzi, to znaczy, a nie pół ludzi. Znaczy wydaje mi się, że jakby bardzo dla mnie wzruszające to, jak przebiegała praca z chłopcami, jak chłopcy w ogóle zostali przez Maćka odnalezieni, jak zostali potraktowani, jaki mają udział w tej historii, że ta historia jest na nich skoncentrowana, jak oni wspaniale, pięknie grają, ponieważ jest wspaniały, piękny stosunek do nich. I jest im oddane miejsce. Takie, które może czasem jest tak, że nie wiem, nie chcę mówić za wszystkich, ale może my jako dzieci chcieliśmy po prostu mieć. I gdzieś coś jest takiego w tym filmie, co to jakoś oddaje, wyrównuje, zwraca na to uwagę. Chyba dlatego to jest dla mnie takie istotne. I to była trudna rola, dlatego że ten stosunek, czy ta, nie wiem, ten wzór macierzyństwa, który jest w tym filmie, on jednak odbiega od tego, który pewnie ja preferuję. Z drugiej strony zależało mi na tym, żeby to nie była osoba, z którą się zupełnie nie będzie dało utożsamić. W sensie właśnie chodziło mi o to, żeby to był jakiś człowiek, który sobie po prostu nie daje rady i popełnia kardynalne błędy, ale my tacy jesteśmy. W sensie my popełniamy kardynalne błędy i nadal pozostajemy ludźmi. Nadal pozostajemy ludźmi, których być może nie powinno się potępiać. W sensie, albo być może jest tak, że my sami nie powinniśmy potępiać samych siebie. To znaczy, że gdzieś to jakby toczy się ciągle walka o to, żebyśmy my uznali, że jesteśmy jacy jesteśmy, że możemy więcej, żebyśmy nie tracili wiary, jednocześnie nie osuwali się, jakby wymagali od siebie oczywiście, jakby nie popadali w jakąś taką słabość, która powoduje, że stajemy się gorszymi ludźmi, niż byśmy mogli być, ale wydaje mi się, że jesteśmy bardzo często rozpięci pomiędzy nadzieją, jakąś walką, zwątpieniem i to wszystko w tym filmie jest. I wydaje mi się, że jest bardzo prawdziwe.
Czy z dziećmi gra się trudniej? Trzeba być bardziej uważnym niż z dorosłymi?
Nie wiem, z takimi dziećmi jak Filip i Tytus, to szczerze mówiąc to gra się tylko lepiej, dlatego że oni są tak niewiarygodnie wrażliwymi, czujnymi, obecnymi partnerami, że właściwie trudno sobie wyobrazić lepszych. I naprawdę, ja wiem, że to tak zawsze się mówi, prawda, po filmie, na konferencjach, że o, byliśmy rodziną, <laughs> wspaniale się pracowało, ale to jest naprawdę, to jest prawda. I to jest olbrzymia praca Maćka Sobieszczańskiego w znalezieniu ich, w pracy z nimi, w potraktowaniu ich w niesamowity sposób, oddaniu im właśnie miejsca, takim, że oni byli... Właśnie to, co trochę Maciek mówił, to przecież nie chodzi o to, żeby w trakcie tych zdjęć, żeby, nie wiem, kogoś ćwiczyć albo żeby komuś postawić jakieś zadanie, które on ma jakoś wykonać. Nie, to chodziło o to, żebyśmy my się mogli spotkać. I żeby faktycznie, przecież sztuka jest rozmową z wyobraźnią, jest rozmową z wrażliwością, więc dlaczego w jakimś sensie ma się to odbywać w jakiś brutalny, dziwny sposób? Czyli to się odbywało w taki sposób, w jaki powinno się odbywać, znaczy w odwołaniu do wrażliwości i do wyobraźni. I I to było niesamowite w tym być po prostu. I faktycznie wydaje mi się, że cudów nie ma. Po prostu efekty, znaczy najlepszym dowodem na to, co ja teraz mówię, jest efekt, który widać na ekranie. I on, to nie jest wymyślone, to on po prostu jest. W związku z tym, no tak, 2 plus 2 równa się 4.
Film jest bardzo mocny, powiedziałabym, zwłaszcza dla kogoś, kto ma dzieci, kto ma dużo empatii, ale szczęśliwie ma trochę światła właśnie, na które się czeka. Można to było bardziej dramatycznie, czy dobrze, że tak się skończyło tym światłem?
Dla mnie jedyne to jest możliwe rozwiązanie, dlatego że my powinniśmy chyba nieść światło. W sensie wydaje mi się, że też w ramach tego, co się dzieje w ogóle i dzieje się na świecie i jak bardzo my jesteśmy przebodźcowani, jak bardzo też czasem wypadamy z tych zakrętów po prostu. Sztuka powinna nieść jasność, tak mi się wydaje. Znaczy w sensie powinna, no powinna pewnie różne rzeczy. To jest kwestia tego, co akurat wybieramy albo jaki dzisiaj chcemy opowiedzieć historię, ale wydaje mi się, że ja dla siebie prywatnie, osobiście, czy też zawodowo, artystycznie, dla mnie to jest dobre zakończenie. W sensie ja wierzę w to, że na końcu jest światło i ta droga jest wystarczająco trudna. W sensie ona jest naprawdę wystarczająco dramatyczna i wystarczająco trudna i wydaje mi się, że nie ma nic naprawdę, naprawdę złego w tym, żeby wierzyć, że ta historia się dobrze skończy.